Szanowni Państwo, w tym roku mamy przyjemność zaprosić Państwa do niesamowitych wnętrz Domu Zdrojowego w Szczawnie Zdroju na Sylwestra w klimacie Lady in Red. Dla naszych gości przygotowaliśmy ofertę specjalną pobytową w dniach od 29 grudnia do 2 stycznia w atrakcyjnej cenie 1499 zł od osoby. Cena obejmuje pełne wyżywienie, czterodniowe zakwaterowanie oraz bal w klimacie Lady in Red w przepięknych wnętrzach Domu Zdrojowego. W tych przepięknych wnętrzach Domu Zdrojowego pożegnamy stary rok i przywitamy nowy 2024.
Noclegi proponujemy Państwu w Domu Zdrojowym, w nowo wyremontowanym obiekcie Pionier lub w dworku myśliwskim Dąbrówka.
Jeśli jesteście Państwo zainteresowani samym balem sylwestrowym, to również przygotowaliśmy dla Was atrakcyjną ofertę cenową. Jest to 600 zł za noc wraz z noclegiem w Domu Zdrojowym. Zapraszamy na Sylwestra Lady in Red. Nie może Was zabraknąć. A po szampańskiej imprezie już w nowym roku zapraszamy Państwa do Daisy Cafe, do Domu Zdrojowego na pyszne, pokrzepiające desery i wspaniałą kawkę, herbatkę. Zapraszamy serdecznie.